Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry MotoGP 13, kariera Stefana Bradla i dzisiaj jedziemy Grand Prix Niemiec na torze w Sachsenringu. Tor, który będzie rozpoczynał rundę, no, 11 sezon w Racing Series akurat. Co do kwalifikacji, no fatalnie, fatalnie normalnie. Znaczy udało się dostać do Q2, ale zajęliśmy 12 miejsce. Przez to, że no, pierwszy sektor i drugi sektor idzie wręcz po maśle, ale trzeci sektor w deszczu jeszcze, przypomnę, deszczu jechaliśmy całą kwalifikację. Totalna masakra, tyle straty, że naprawdę musiałbym naprawdę taką przewagę narobić w pierwszym i drugim sektorze, żeby no, mieć te pole position, bo w trzecim to kurwa w chuj tracę. Dobra, lecimy. Z pierwszej linii Marquez, Rossi, Pedrosa, z drugiej Crutchlow, Lorenzo Bautista. Z trzeciej Dovizioso, Hayden, Iannone, z czwartej Espargaro, Spies, Brad, lecimy. Z piątej Smith, Verbuniet, Barbera, z szóstej Arbaham, Hernandez, Edwards. Z siódmej Corti, Petrucci, Ayama, z ósmej Stari, Glevetti, Pesek. Ciekawe, czy znowu Corti coś pokaże, bo ostatnie dwa wyścigi, co byśmy wygrali, to zaskakuje pozytywnie Claudio Corti. Tak samo jak i my. Tylko że tym razem to myśmy zawiedli trochę. No ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie w praniu. Zapala się cztery czerwone światła. I ruszyli! Pomimo tego, że jest słoneczko, to i tak tor jest mokry. Czyżby to był wyścig? Jak to się nazywa ten tryb?
Fatalny start w naszym wykonaniu. Matko boska, co to było? Czy ja w dobrym momencie... Czekaj. Nie, wiecie co? Restart, ale zanim, bo ja zapomniałem w ogóle wspomnieć o tym, w którym miejscu ukończył Stefan Bradl w rzeczywistym wyścigu właśnie. Ja zawsze o tym wspominam, a ja nie wspomniałem teraz. Dobrze, podczas Grand Prix Niemiec zajął czwarte miejsce. <laughs> To będzie ciężkie w naszym wykonaniu. Bardzo ciężkie. W szczególności, żeby startujemy z 12 pozycji. Źle się nam trochę jeździ, no. Ale Smith wystartował. No właśnie, zanim my kurwa wyprostujemy motocykl, to oni kurwa zdążą nas wyjechać. Kurwa, cholerny handling. Ale będziemy próbować się przebić na czwarte miejsce. Andrea nie. O, Iannone bardzo wysoko, dobrze wystartował. Albo był. O, ja pierdolę. O, ja pierdolę. Dobra, teraz było o niebo lepiej. No kurwa, no zajebiście. Mamy czwarte miejsce w ogóle. Teraz piąte. Mark nas wyprzedził. No czyli król Sachsenringu. Pedrosa prowadzi w ogóle. Interesujące. Super damage motocykla mamy. Nikt nie odpadł. Yamaha kontra Honda. I Honda!
Daleko od toru. Niby gdzie? Dobra, mamy... Na chwilę. Najlepiej nic nie piszcie w komentarzach, okej. Ja wiem, że jestem tragiczny. Mi nie trzeba tego mówić. Ja będę musiał jakieś w ogóle jeszcze inne mody poinstalować. Ale raczej na pewno jeden z modów, jakie zainstaluję, to będzie taki, że odblokowuje wszystkich zawodników, zespoły w całej tej grze. Tylko jakbym chciał zagrać na multi, to znowu to bym nie mógł. I by się działy cyrki jak w 2012. Jak ktoś zainstaluje no, damage moda albo opcje naprawcze. W ogóle prowadzimy w wyścigu. Nie żeby coś, ale mi się... O, Marquez się wywrócił! Marquez się wywrócił! Aleluja! <clears throat> Normalnie jak w rzeczywistości. Teraz, w tym sezonie, też się Marquez wywraca jak... Tylko żeby... Nie, w sumie mamy przewagę na szczęście. Ale no, ja się boję, bo ja mam... Patrzcie, jaki mam damage motocykla. Na pomarańczowo. A gdzie nam tak szło dobrze, a mieliśmy damage moda? Kurwa! Ja powinienem w tym miejscu hamować. Dlaczego chciałem powiedzieć damage moda? Damage motocykla. Gdzie ostatnio mieliśmy taki damage? W Le Mans. Gdzie jechaliśmy bardzo dobry wyścig. Dobra, poza paroma incydentami. To był bardzo dobry wyścig w naszym wykonaniu. W ogóle sobie myślałem, żeby w ogóle nie ćwiczyć przed Grand Prix Niemiec. Bo w sumie jeszcze znam dobrze ten tor. Wiele razy na nim jeździłem. <clears throat> Przepraszam bardzo za chrypkę. Jeszcze nie do końca wyzdrowiałem. Sobie myślę, dobra, przecież jechałem w MotoGP 15. Tylko że zapomniałem o tym, że tu jest ten, że mam tylko tego moda właśnie.
Przez to, no, inaczej się prowadzi te motocykle w ogóle, ale teraz skasztaniłem. 5 sekund. <clears throat> Czyżby trzeci wyścig z rzędu, który, no, zdominujemy? W rzeczywistym wyścigu zajął czwarte miejsce. A następny wyścig, jaki będzie, czyli na Lagunie Sece, zdobył jedyne w rzeczywistości podium. Jedyne. Ale czy nam się uda zdobyć? Ciężko będzie. Na pewno trzeba będzie poćwiczyć. Bo w ogóle Laguna Seca 2013 to było ostatnio, no nie, 2013 ostatni raz odbył się tam wyścig MotoGP. Na Lagunie Sece oczywiście. <clears throat> A szkoda, bo nie ukrywam, że fajnie by było, jakby z powrotem wrócili. Ale <clears throat> ja rozumiem kwestię bezpieczeństwa i te sprawy. Ale na przykład taka seria jak Moto America, gdzie przez chwilę się ścigał tam Danilo Petrucci, jakoś tam się ścigała i nie miała problemu. Ale to wiadomo, możliwe, że oni mają mniejsze, no, mniejszą moc, te motocykle. Więc możliwe też dlatego. A wiadomo, że teraz te nowsze motocykle MotoGP też z tymi cholernymi skrzydełkami, nie wiem po co. I coraz się szybsze stają. Więc no. No niezbyt ciekawe by było wtedy. Bradl, uspokój się. Jeszcze nie wygraliśmy. Mamy jeszcze... No, teraz będzie 3 okrążenia. Ale ładnie uciekamy reszcie, naprawdę. Postacie z 12 miejsca. <clears throat> A może dlatego, że tor wysycha i dlatego tak teraz nam... A, już wiem, jak się nazywał ten wyścig. Ze zmianą motocykla. Flag to flag właśnie. Rozumiem, 14 sekund.
Co o czym tam porozmawiać? A, że pewnie jak wy oglądacie w piątek, to już się odbyła sesja treningowa do Grand Prix Las Vegas, czyli najbardziej sztucznego, najbardziej fejkowego i najbardziej hypowanego Grand Prix w historii. Chyba, nie no, Miami było, ale w Las Vegas jeszcze jest bardziej, a warunki <clears throat> i otoczka wokół tego Grand Prix jest, no nie jest dobra, jest przykra, tragiczna. Bo ponoć miejsca, gdzie można miejsca, gdzie widać tor, zakrywają, oświetlają, żeby ludzie nie mogli zobaczyć z różnych miejsc. Ci, którzy oczywiście nie kupili biletu, co też jest głupie. Jeszcze cena tych biletów, gdzie no nasze 8000, najtańszy. Więc no w ogóle to jest jakaś porypana sprawa. Jeszcze ma być ponoć temperatura 4 stopni. Więc zobaczymy w czwartek, bo czwartek mają być... Nie, co ja gadam. U nich w czwartek zaczynają się sesje treningowe, a u nas w piątek. Czyli już pewnie jeszcze przed publikacją mojego odcinka. Wyścig ma być w niedzielę u nas o 7 rano. Co nie ukrywam, to nie jest jakaś złą wiadomością, bo w sumie fajnie. Przynajmniej nie będę musiał o którejś w nocy wstawać, żeby obejrzeć Grand Prix. Ostatnia powtórka poszła. Czyli teraz musimy trzymać się na baczności, a po prostu na chillu jechać, bo patrzcie, jaką mamy przewagę. Dopiero reszta, Rossi, Lorenzo i Pedrosa dopiero tam dojeżdżali do prostej startowej, a my już wjeżdżaliśmy w T1. Wracając, no temperatura ma być, sięgać nawet 4 stopni. Więc no to w ogóle jeszcze nowy asfalt, nowy tor w ogóle, nieznany kierowcom. Znaczy dobra, wiadomo, że w symulatorach pojeździli, ale to nie jest to samo jak jazda w rzeczywistości. I przez to No, może wyglądać sytuacja jak z Grand Prix Turcji 2020, gdzie był deszcz, asfalt był nowy, dosłownie kierowcy się obracali, tylko że różnica była taka tam, że temperatura tam była, no była ok, a tutaj tu deszczu nie będzie, jest nowy asfalt, ale będzie zimno, 4 stopnie. I chyba ponoć to jest najzimniejszy wyścig, znaczy ma być najzimniejszy wyścig. Ale to już bez znaczenia, bo my dojeżdżamy i wygrywamy Grand Prix Niemiec, domowy wyścig dla Stefana Bradla. Trzecie zwycięstwo z rzędu, trzecie w tym sezonie. Ja nie mogę. Co tu się dzieje najlepszego po prostu.
The podium finishers are making their way into Parc Fermé now, but first, let's have a quick look at the final standings and the race.
Marquez siódmy. Tylko go wyprzedził Andrea Dovizioso. No, Dani Pedrosa i Jorge Lorenzo. W ogóle Valentino Rossi spadł na piąte miejsce, a był przez chwilę na drugim miejscu. A bo wiadomo, żebyśmy my wyprzedzili, potem był na trzecim. Depunie dziewiąty. Spoko. Petrucci 11. Petrucci 11, proszę państwa. Bradley Sweet 13. I Corti znowu w punktach, tak jest. <laughs> Pesek 16, czyli prawie w punktach. Tu taki z ciekawszych? Edward słabo. Colin Edward słabo. Mam nadzieję, że się to nagrało. A my wyprzedzamy Pedrozę i jesteśmy ex aequo. Czyli musielibyśmy wygrać następny wyścig w Laguna Seca, co będzie ciężkie. A Marquez i Lorenzo musieliby nie zdobyć punktów. Dzięki temu my skakujemy na pozycję lidera. I to może być realne, tylko że... Znaczy, może nie realne, co ja gadam. Ciężkie będzie, bo wiadomo, Laguna Seca. Ja nigdy... Ja może tylko raz, dwa jechałem po tym torze. Ogólnie. Jeżeli chodzi o motocykle. Bo wylew się nie liczy. Bo to wiadomo, że to bolidy. Petrucci dogonił Cortiego. No, a Yama i Hernandez nie zdobyli jeszcze punktów. Ale wszystkie zespoły zdobyły punkty. To najważniejsze. Konstruktorce, no to wiadomo, że Honda prowadzi. To dobrze. Prawie żebyśmy poziom wbili.
He's obviously delighted with today's result. He's beaten some top riders on his way to victory.
Trzecie zwycięstwo rzędu.
A brilliant performance.
Nie no, brilliant. Fucking brilliant. Unbelievable. Normalnie, dobra. Teraz będziemy, wiadomo, jechali niestety no Lagunę Sekę. Tak, Red Bull US Grand Prix, czyli Grand Prix Laguna Seca pierwszy raz.
Hello.
No cóż. Dobrze. To ja dziękuję za obecność, dziękuję, że byliście. Widzimy się oczywiście za tydzień. Życzę wam udanego weekendu, no i na razie.